Cień Smoczej Góry. W sercu gór Alkoloweszan, otulony mgłą i tajemnicą, wznosił się majestatyczny klasztor Shaolin. Jego mury, pamiętające czasy starożytnych dynastii, kryły w sobie nie tylko sekrety buddyjskiej medytacji, ale także niezwykłą sztukę walki, która zrodziła się w cieniu Smoczej Góry. Mistrz Zen, stary jak same góry, patrzył na młodych mnichów, którzy z zapałem trenowali na dziedzińcu. Ich ruchy były płynne i precyzyjne, jak taniec wiatru wśród bambusowych gajów. W ich oczach płonęła determinacja, ale mistrz wiedział, że kung fu to nie tylko siła mięśni, ale przede wszystkim siła umysłu. Wśród nich był Li Wei, chłopiec o bystrych oczach i niespokojnym duchu. Jego ojciec, handlarz jedwabiem, zginął z rąk bandytów, a Li Wei przysiągł zemstę. Mistrz Zen dostrzegł w nim jednak nie tylko gniew, ale także wielki potencjał. Li Wei, rzekł mistrz, zemsta zatruwa duszę. Kung fu to nie narzędzie do zabijania, lecz droga do samodoskonalenia. Chłopiec spuścił wzrok, ale w jego sercu wciąż tlił się ogień. Mistrz wiedział, że musi go poprowadzić inną ścieżką. Pewnego dnia, gdy Li Wei medytował w jaskini za klasztorem, usłyszał cichy szelest. Otworzył oczy i ujrzał rannego tygrysa. Zwierzę patrzyło na niego z bólem i lękiem. Li Wei, zamiast uciec, zbliżył się do tygrysa i delikatnie opatrzył jego rany. Zwierzę, jakby w podzięce, polizało jego dłoń. Od tego dnia tygrys stał się jego towarzyszem. Wieść o niezwykłej więzi chłopca i tygrysa dotarła do mistrza Zen. Mistrz wiedział, że Li Wei odnalazł w sobie współczucie, które jest kluczem do prawdziwej siły. Li Wei, rzekł mistrz, odnalazłeś harmonię w swoim sercu. Teraz jesteś gotowy, by poznać tajemnicę Shaolin. Pod okiem mistrza Li Wei doskonalił swoje umiejętności. Uczył się nie tylko technik walki, ale także medytacji, qigongu i buddyjskiej filozofii. Zrozumiał, że prawdziwa siła tkwi w opanowaniu umysłu i ciała. Pewnego dnia do klasztoru dotarła wieść o bandytach, którzy napadają na okoliczne wioski. Li Wei wiedział, że to ci sami, którzy zabili jego ojca.
Mistrz Zen spojrzał na niego z troską. Li Wei, rzekł, pamiętaj, że zemsta to pułapka. Nie pozwól, by gniew cię zaślepił. Li Wei, wraz z innymi mnichami, wyruszył, by bronić bezbronnych. Stanął twarzą w twarz z przywódcą bandytów, tym samym, który odebrał życie jego ojcu. W ich oczach błysnęła nienawiść, ale Li Wei przypomniał sobie słowa mistrza. Zamiast uderzyć, użył technik obronnych, by rozbroić bandytów. Przywódca bandytów, widząc swoją klęskę, rzucił się na Li Wei z nożem. Chłopiec, w ostatniej chwili, zablokował cios i obezwładnił napastnika. Li Wei spojrzał na bandytów, którzy leżeli bezbronni u jego stóp. Zamiast ich zabić, pozwolił im odejść. Niech to będzie dla was nauczka, rzekł. Niech wasze serca odnajdą spokój. Wracając do klasztoru, Li Wei poczuł, że ciężar zemsty opadł z jego ramion. Zrozumiał, że prawdziwa siła to nie moc zabijania, lecz moc przebaczenia. Mistrz Zen uśmiechnął się do niego z dumą. Li Wei, rzekł, odnalazłeś drogę Shaolin. Stałeś się prawdziwym wojownikiem. Li Wei, wraz z tygrysem u boku, kontynuował swoją naukę w klasztorze Shaolin. Stał się strażnikiem pokoju, symbolem siły i mądrości, które zrodziły się w cieniu Smoczej Góry. Jeżeli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić wielu interesujących tematów. Do zobaczenia.